Mam na imię Albert. Jestem mistrzem kulinarnym i znam się na wieprzowinie jak mało kto. Uwielbiam polską wieprzowinę. Uff, potrzebuję energii, ale skąd mam ją wziąć? Wiem. To jest źródło prawdziwej energii.
Organizm ludzki do swojego funkcjonowania potrzebuje energii. Tą energię pozyskujemy z żywności. Mięso w naszej diecie stanowi dosyć ważny element, w tym szczególnie wieprzowina. A wieprzowina, produkty z niej wykonane oferują nam gamę różnego rodzaju produktów, które różnią się pod względem zawartości tłuszczu, a tłuszcz jest jednym z najważniejszych składników energetycznych.
Główną zaletą mięsa jest to, że dostarcza nam wysokogatunkowego białka. Według naukowców najwięcej dostarcza go właśnie wieprzowina. W surowym kotlecie schabowym może go być nawet ponad dwadzieścia dwa procent.
Mięso wieprzowe jako źródło energii w postaci tłuszczy, źródło również białek, witamin i minerałów jest bardzo potrzebne z tego względu, że białka są budulcem, tłuszcz jest energią. Każdy nasz organ w naszym ciele, każdy mechanizm, czy nawet to jest metabolizm, czy to jest transport krwi, potrzebuje tej energii. Tłuszcze dodatkowo potrzebne są do przemian hormonalnych i do rozpuszczania witamin. Witaminy takie jak A, D, E i K rozpuszczalne są tylko w tłuszczach, czyli na przykład mięso wieprzowe powinniśmy jeść z warzywami i wtedy i witaminy się wchłoną, i dodatkowo jeszcze tłuszcz będzie potrzebny do przemian hormonalnych, na przykład do tarczycy.
Dobre i świeże mięso wieprzowe jest jędrne, ma ładny kolor i przyjemny zapach. Najlepiej po zakupie trzeba je szybko przygotować, zamarynować lub usmażyć.
To na pewno warto zapamiętać.
Statystyczny Polak zjada rocznie około trzydziestu dziewięciu kilogramów wieprzowiny. Najnowsze badania pokazują, że jej jakość i wartość odżywcza są znacznie wyższe niż sądzono. Oceniono ją jako mięso o najlepszych właściwościach prozdrowotnych.
A teraz czas na sztukę. Sztukę mięsa wieprzowego. Voila! Bo wieprzowina to dopiero energia. Wieprzowina to prawdziwa energetyczna turbina.
Jestem studentką geografii. Do nauki potrzebuję bardzo dużo energii, dlatego preferuję wieprzowinę.